Witam szanowny grono graczy Rivid z tej strony. Dzisiaj dzień premiery Path of Exile, prawda? Tak więc będzie naprawdę ciekawie. Wiele osób już szykuje się z swoimi buildami, nie mając pojęcia tak naprawdę, jak się gra zmieniła, moi drodzy. Dzisiaj jest bardzo ważny dzień dla Path of Exile, ogólnie dla Green Games, z prostego względu. Pozbyli się desynchronizacji, która naprawdę skutecznie odpychała graczy od wejścia do tej, do tej gierki. Naprawdę. W tym momencie będziemy mieli naprawdę gigantyczny content do naszej dyspozycji. Od razu wam powiem, że mm, napisano jasno i wyraźnie, słuchajcie, godzina zero e, nadchodzi, tutaj macie licznik, tak więc za cztery godziny pięćdziesiąt trzy minuty od momentu, kiedy nagrywam ten film, będzie premiera dodatku. Dodatku, który naprawdę wiele zmieni. E, co ciekawe, e, dwie godziny wcześniej serwery wejdą w tryb offline. No i będziemy mogli pięćdziesiąt, trzydzieści minut przed terminem zacząć ściągać dodatek. Tak więc będzie pewnie ciężko go zassać. Chociaż zobaczymy, jak to będzie. Ale jak patrzę, jaki jest content i jaki jest hype, będzie pewnie ciężko. Ale słuchajcie, ogólnie wydano również patch noty, The Awakening Patch Notes. Możecie sobie dokładnie tutaj przeczytać, co dodali do gry. Dużo czytać można, zdecydowanie bardzo dużo. Eee, tak więc będziecie mieli taką małą lekturę przed wejściem do dodatku, chociaż ja wam sugeruję, żebyście tego nie czytali. Po prostu wejdźcie do gry, cieszcie się grą, ale naprawdę zdajcie sobie sprawę, że tych zmian jest naprawdę ogromna, ogromna ilość. Tak więc e, poczekajcie chwilkę, aż przewinę może do końca. Jeszcze tak troszkę. Mm, ogólnie zmiany w balansie gry są ogromne. To nie jest już ta sama gra, tak więc możecie próbować robić y, podobne buildy, y, co przedtem. O, skończyło się w końcu. E, <laughs> ale zdecydowanie to jest inna gra. To jest już inna gra. Y, słyszałem, że już goście robią na Eternal Knives build, no, rzucanie ostrzami, tak jak kiedyś. Na Arka, który mrozi, tak jak kiedyś. Na Flame Totemy, tak jak kiedyś, które ostatnio znerfili i trzeba na nie uważać. No ale jednakże mamy teraz do dyspozycji masę istotnych kwestii, na przykład klejnoty, które buffują nam właściwie to, co chcemy, to, co wybierzemy, to, co znajdziemy oczywiście również. Więc będzie, będzie bardzo dużo zmian, które wpływają na rozgrywkę, ale ja się bardzo cieszę z tego wszystkiego, ponieważ te zmiany są bardzo dobre, bardzo, bardzo dobre. Słuchajcie, ale tutaj wam wrzucę jeszcze z okazji tej premiery, tego dnia, takie kompendium, podsumowanie wszystkich istotnych kwestii. Na Reddicie wrzucili taki wątek bardzo pomocny, ale tak naprawdę najbardziej pomocna kwestia to jest Close Beta Passive Tree. Możecie tutaj sobie w drzewku już kombinować, jaki build stworzycie, na co będziecie grali. Oczywiście patrząc na to, jak dużo jest informacji do przetrawienia.
Bo każdego z nas interesuje co innego, prawda? Jeden chciałby zrobić Witcha, jeden drugi chciałby zrobić Marudera na młotki, trzeci chciałby zrobić jeszcze coś innego, przyzwańce jakieś tak dalej. Ogarnąć to tak swoim umysłem wszystko jest mega trudno, ale będziecie mogli sobie porozmawiać na streamie dzisiaj z Soulem. Od godziny osiemnastej zaczyna swój stream, czyli za chwilę praktycznie. I on będzie tworzył swój build na streamie, będziemy, będziecie mogli pogadać, bo dużo informacji on wchłonął z forum. Jeżeli chodzi o mój stream, ja niestety idę do znajomych na sesję R P G-ową teraz, obiecaną. Nie ma bata, żebym tam nie był. Tak więc ja zacznę streamować dopiero po północy albo jutro. W zależności, czy padnę na pysk, czy nie. W szczególności, że jestem po nieprzespanej nocy. Ale damy radę, prawda? Damy radę. W szczególności, że Path of Exile bardzo mocno do siebie woła. Zdecydowanie bardzo mocno do siebie woła. Tak więc zapraszam na stream Soula od osiemnastej, tworzenie buildu, jak ruszy dodatek, on rusza z grą, tak więc będziecie mogli sobie mm, z nim podyskutować. Ja odpalę stream jak tylko będę mógł i będę w stanie. Więc tak się umówmy. Szkoda, ale tak, tak musi niestety teraz być. Słuchajcie, kolejna kwestia. Ja myślę zbudować build, to jest właśnie ta strona, którą wam również wkleję pod filmem. Tutaj możecie obejrzeć sobie, <laughs> nawet z takimi radarami, słuchajcie. Eee, to są radary, <laughs> dokładnie śmieję się, radary, ale to jest miejscówka na klejnot. I to jest właśnie drzewko umiejętności te nowe, to najnowsze. I możemy tu sobie zacząć próbować coś zmontować. Ja będę e, montował build na trapy, na pułapki. Zrobię sobie tra- trapariana. Mm, dokładnie sabotażystę <laughs> będę brał. No i mm, to będzie build od Shadowa na, bazujący na akrobatyce, zdecydowanie na unikach, na dotach do życia i uniki, prawda, to drzewko. Oczywiście resy, survivalist, no i będziemy zmierzać po tym, jak weźmiemy oczywiście tutaj buffy do pułapek, to będziemy zmierzać później fajnie na dół, bo tutaj również są buffy do pułapek. Master Sapper, dodatkowa pułapka. No i myślę na błyskawicach iść i na ogniu, tak więc będzie ciekawie zdecydowanie. Czyli będę się skupiał na dotach na początku, na elemental damage, dokładnie buffy do elementala. Pomyślę również nad tym, czy by przypadkiem nie zahaczyć tutaj na drzewko na krytyki. I tu do góry, no i może ogólnie będę buffował krytyki. Mogę jeszcze pomyśleć nad tym, żeby nie wziąć pułapki, pułapek na czary, które zdają obrażenia od chaosu. No i w tym momencie tutaj będę brał Corruption, czyli większe obrażenia na chaos. Tutaj jeszcze takie drzewko, tu jest zwiększone obrażenia overtime, entropia. Tak więc to jest mój rejon, to jest mój żywioł. No i tutaj mamy buffy obronne.
Do Evasion, Earthing Elemental Resisty. Tutaj też jest właśnie Void Barrier. Tak więc ten rejon jest bardzo taki kompatybilny, taki zbity, gdzie można się poruszać. Ja sobie to powoli będę rozplanowywał. Możemy to zrobić również na streamie u mnie, jak tylko odpalę. Ja oczywiście obserwujcie mojego Facebooka, tam wrzucę wam e, informacje um, o tym, jak tylko wejdę online, zdecydowanie. I oczywiście na Twitchu również, na Twitterze, przepraszam, na Twitterze również informacja będzie, jak tylko wejdę online. Tak więc serdecznie was zapraszam, bo będzie niezły fest. Ja, ja na pewno zacznę po północy w to grać, bo jak ja już się bawię samym drzewkiem, to już mam wcice nagranie. Nie, nie. No. <laughs> To nie może tak przejść bokiem, zdecydowanie. Słuchajcie, ale mam jeszcze dla was jedną informację bardzo pomocną. Słuchajcie, również pod... Um, uuu, jak jasno, po... To zmieńmy to. <laughs> Słuchajcie, pod tym filmem wrzucę wam link do, do, do tego. Właściwie jakbyśmy zmienili to tak. A, dobra, to zostawmy przy tym. Tu mam mm, taki filtr, Exile Item Filter, um, który powoduje, że możecie filtrować e, wasz loot. Innymi słowy, wygląda to w taki sposób. Możecie dodawać obramówki, tutaj nieistotne przedmioty, jakby tak e, przeźroczystość nadać, żeby nie były aż tak bardzo widoczne. Tak możemy właśnie zaznaczać istotne elementy w tym filtrze. Możemy zwiększać napisy, zmniejszać. To był taki fajny, istotny, o coś takiego robić, takie złote obramówki do e, dropu, jak tutaj widzicie. Ja oczywiście link do tego filmu wam dam. Link do tego, jak instalować e, to wszystko również wam dam. To jest bardzo proste. Tak naprawdę wchodzicie tutaj, mm, dokładnie tutaj, na tego huba i to otworzy wam się ta strona. Idziecie tutaj, ściągacie ten plik instalacyjny, instalujecie, szukacie lokacji, gdzie jest gra i później możecie sobie tutaj poniżej, jeżeli dobrze pamiętam, to będzie nie, nie tutaj, na tej stronie tutaj, w tym miejscu script to play with. Tu są gotowe skrypty, które możecie sobie ściągnąć i podpiąć pod ten program i automatycznie już gotowy skrypt wam wyskoczy i później będziecie mogli go tylko lekko modyfikować. Tak więc to jest bardzo przydatne dla ludzi, którzy bardzo lubią uwidoczniony drop. Ja osobiście mogę to mieć, ale nie muszę tego mieć. To dla mnie nie jest jakieś tak istotne, ale zdecydowanie jest to przydatne. Tak więc, moi drodzy, drzewko umiejętności wymiata. Już widzicie tu miejscówki na klejnoty. Również wymiatają, tak więc tęcza rainbow. <laughs> Nie żartuję, tylko w Diablo tęcza jest. Słuchajcie, w grze. Tak więc zapraszam na Path of Exile The Awakening, premiera już o godzinie dwudziestej pierwszej w teorii. Zobaczymy, jak szybko będziemy mogli ściągnąć ten dodatek. Mam nadzieję, że będziemy mogli ściągnąć go naprawdę szybko i bezboleśnie i zacząć, i zacząć grę. Tak więc dziękuję za uwagę, trzymajcie się, no i do, do zobaczenia na streamach u Sola, u mnie. Możecie oczywiście wejść na stronę rividgamer kropka p l.
No i tam oczywiście otrzymacie pełną informację, kto tutaj streamuje, mówię o tym rejonie. Wiem, że na Firefoxie czasami są problemy. Będziemy z deweloperami tutaj dłubać, żeby na Firefoxie też to fajnie wszystko chodziło, ale podejrzewam, że nie, jakieś wtyczki albo uaktualnienie też nie ma ściągniętego i dlatego to ten widget nie pokazuje poprawnie. Ale jeszcze będę się konsultował w tej sprawie, tak więc wszystko będziemy usprawniać. Oczywiście tutaj macie filmy do dyspozycji, najnowsze instancje na śniadanie, The False Emperor, gdzie byliśmy z Soulem właśnie zrobić sobie instancję. Ja, snajper, ja gram snajperem, on sorcererem. Takie informacyjne sprawy. No i oczywiście, jak tutaj widzicie, dużo informacji ze świata gier mamy dla was. Pozdrawiam redakcję, która całkiem fajnie, fajnie z inicjatywą wyskakuje i to jest pozytywne. Idziemy do przodu, moi drodzy. Idziemy do przodu. Tak więc trzymajcie się, do zobaczenia w Path of Exile. Hej.